Film Sound of Metal można oglądać w kinach lub na platformie streamingowej Amazon Prime. W kinach tych, które są otwarte, czyli w kinach studyjnych przede wszystkim, w kinach miejskich, w domach kultury. Polecam Państwu, aby właśnie tam poszukać Sound of Metal, bo ten film wart jest tego, aby obejrzeć go w wyjątkowych kinowych okolicznościach. Film amerykański, bardzo popierany przez platformę Amazon Prime do tego stopnia, że Amazon złożył obietnicę Olivii Cooke, która gra główną rolę kobiecą, jedną z głównych ról, partnerkę głównego bohatera, że będzie popierał jej starania o otrzymanie nominacji do Oscara w kategorii najlepsza rola drugoplanowa. Jednak bohaterem tego filmu jest przede wszystkim Riz Ahmed, aktor grający główną rolę Rubena, muzyka zespołu rockowego, metalowego, grającego na perkusji, który w pewnym momencie orientuje się, że traci słuch, że słyszy coraz gorzej. No, kiedy się wybiera do lekarza, okazuje się, że już zostało mu tylko 30% słyszalności. No a słuch ulega ciągłemu pogorszeniu i prawdopodobnie grozi mu całkowita głuchota. I tak się ten film zaczyna. Nie zdradzam Państwu ważnego elementu, który powinien być zaskoczeniem, bo myślę, że właśnie z tego powodu, że film opowiada taką historię, wybiorą się Państwo do kina, aby zobaczyć, co się dalej stało z Rubenem i czy można w takiej sytuacji ocalić swój słuch, czy dzisiejsza medycyna może tutaj coś pomóc, czy też są może inne środki, inne sposoby, inne argumenty, których można użyć, by przekonać się, że pomimo tego, co się dzieje, dalsze życie nie straciło sensu. Sound of Metal. To jest debiut reżyserski znanego dokumentalisty i także scenarzysty i współscenarzysty tego filmu, który się nazywa Darius Marder. Darius Marder otrzymał ten pomysł na film w prezencie od swojego współpracownika. On się nazywa Derek Cianfrance, czy Cianfrance, i on od lat pracował nad filmem dokumentalnym właśnie o parze muzyków zespołu rockowego, z tym, że to był film dokumentalny, gdzie on traci w pewnym momencie słuch. Od 2009 roku trwały prace nad tym filmem dokumentalnym i Derek sobie z tym nie poradził. I w pewnym momencie przyszedł do Dariusa Mardera, czyli autora naszego filmu, i powiedział: weź ode mnie ten temat, weź wszystko, co zrobiłem, całą moją dokumentację i zrób coś z tego, doprowadź sprawę do końca, bo ja nie mogę. Są takie okoliczności, że ja nie daję rady, a ten temat wart jest tego, aby poświęcić mu film. I w ten sposób powstał pomysł i w ten sposób powstał film fabularny, niedokumentalny pod tytułem Sound of Metal. Bo główni bohaterowie Ruben i Lou to są właśnie muzycy zespołu rockowego, którzy oboje mają przeszłość narkotykową, uzależnienie od narkotyków i dla nich możliwość zrobienia nie tylko kariery, ale przede wszystkim osiągnięcia jakiegoś sukcesu życiowego i celu w życiu przy pomocy muzyki rockowej, której się oddają i którą kochają, jest szansą na także wyciągnięcie z tego uzależnienia wcześniejszego. Mieszkają w przyczepie samochodowej i są pełni dobrej nadziei, że wszystko się jakoś ułoży. Ale jednak tak nie jest. Ale jednak okaże się, że Ruben będzie musiał się skonfrontować z nową rzeczywistością. Wspomniałem już o tym, że atrakcją tego filmu jest odtwórca głównej roli, Riz Ahmed, który jest 38-letnim aktorem brytyjskim pochodzenia brytyjsko-pakistańskiego. Niesłychanie ciekawym człowiekiem. To jest aktor, który skończył kilka fakultetów, jest świetnie przygotowany humanistycznie, jest także działaczem społecznym. To jest w ogóle bardzo ciekawa postać. Nie tylko dobry aktor, nie tylko przystojny facet, ale bardzo ciekawy człowiek po prostu. I ja mam takie wrażenie, że ta jego wartość ludzka została tu przepięknie wykorzystana w tym filmie. Może wykorzystana to nie jest najlepsze słowo, ale obudowana, ale zaistniała w tym filmie. To nie jest tylko zagrana historia. To jest coś bardzo ważnego, mimo że Riz nie ma kłopotów ze słuchem. On bardzo dużo włożył pracy w to, żeby grana przez niego postać była wiarygodna. Przez pół roku, najpierw uczył się przez pół roku gry na perkusji, potem przez ten sam czas uczył się amerykańskiego języka migowego.
No, bo jego postać w pewnym momencie będzie musiała posługiwać się tym językiem. Ja przy tej okazji uświadomiłem sobie coś, co przecież jest oczywiste, a jednak wcześniej nie przyszło mi do głowy. Mówimy zawsze język migowy i mamy w głowie, że to jest jakiś jeden język. A to nieprawda, jest wiele języków migowych, jest tyle języków migowych, ile jest języków, bo każdy język ma swój odpowiednik migowy. Oczywiście są pewne wspólne cechy tych języków migowych, ale jednak amerykański język migowy, którym posługują się aktorzy tego filmu, to jest określona znowu jednostka <laughs> językowa, jeśli można tak powiedzieć. I właśnie tego języka uczył się Riis. Mimo wielkich starań, żeby oddać wiarygodnie ten moment tracenia słuchu przez głównego bohatera, poprosił reżysera o to, aby jednak odebrał mu słuch rzeczywiście, to znaczy zatkano mu uszy bardzo dokładnie i głęboko i to w taki sposób, że jeszcze emitowano do uszu tak zwany biały szum, żeby odciąć go absolutnie od rzeczywistości, żeby on niczego nie mógł usłyszeć, bo wtedy no, miał nadzieję, że wiarygodnie pokaże, co czuje taki człowiek i co czuje człowiek, którego życie polega na słuchaniu i graniu muzyki. Co robi muzyk, który nie słyszy? To nie jest taka działanie skazane na niepowodzenie, bo przecież pewnie Państwo wiedzą, że Beethoven również stracił słuch w pewnym momencie. I kiedy pisał dziewiątą symfonię, to on już nie słyszał, tylko miał muzykę w głowie. Więc on sobie wyobrażał, jak te dźwięki zabrzmią. On sobie wyobrażał, co powinna zagrać orkiestra, czy też poszczególni muzycy w orkiestrze i rozpisywał. Tak powstała dziewiąta symfonia. Powstała no, bez słyszenia jej w rzeczywistości przez kompozytora. Ale opowiadałem Państwu kiedyś także o tym, że miałem spotkanie z Ennio Morricone, wybitnym kompozytorem muzyki filmowej i ponieważ przyjął mnie w swoim domu, miałem okazję zobaczyć jego salon, a w nim stojący fortepian i zapytałem go całkiem szczerze, czy to właśnie na tym fortepianie powstają jego utwory i jego powstaje muzyka, którą później słyszymy w filmach. A on się roześmiał i powiedział, wie pan, <laughs> fortepian to u mnie stoi dla dziennikarzy, żeby zadawali mi takie pytania jak pan. No ale przecież muzyk nie musi mieć instrumentu, żeby wiedzieć, jak zabrzmi muzyka. Ja tę muzykę słyszę w głowie i ja zapisuję to, co słyszę w głowie. Nie muszę jej słyszeć.
Więc ja obudowany całą tą wiedzą trochę inaczej podchodziłem do rozpaczliwej sytuacji Rubena, ponieważ po pierwsze wiedziałem, że utrata słuchu dla muzyka nie musi eliminować go z tego zawodu, tylko całkowicie zmusi go do innej techniki pracy. Ale miałem też swoje doświadczenia związane z ciszą, która następuje, gdy przestajemy słyszeć. I o tym Państwu dzisiaj opowiem w części premium, bo te doświadczenia były wyjątkowe i one także spowodowały to, że trochę inaczej na tę historię popatrzyłem. Wiedząc to wszystko, co powiedziałem, powinniście jeszcze Państwo wiedzieć, że trzecia istotna osoba w tym filmie spośród aktorów to Paul Raci, który gra tutaj takiego szefa ośrodka dla uzależnionych i niesłyszących, do którego w pewnym momencie trafia nasz bohater, Ruben. I to jest postać bardzo ważna w Stanach Zjednoczonych, bo on rzeczywiście takie ośrodki tworzy, on prowadzi teatr dla niesłyszących, w którym oczywiście wystawiano sztuki z bohaterami niesłyszącymi. No i to jest człowiek, który fantastycznie posługuje się amerykańskim językiem migowym. On sam nie jest niesłyszący, ale jest dzieckiem niesłyszących rodziców. Dlatego od małego uczył się tego języka i posługiwał się nim w rodzinie. A więc kolejna bardzo ciekawa postać. Myślę, że czas już jest na misę, którą usłyszymy, dźwięk misy tybetańskiej, czysty dźwięk, który zachęci mnie do tego, żeby wydać szczerą opinię i szczerą ocenę dać temu filmowi. Uwaga, miso śpiewaj. Proszę Państwa, 8 na 10 daje filmowi Sound of Metal. To jest bardzo wysoka ocena. Film to jest nieduży film, niezależna produkcja amerykańska, ale naprawdę uczący nas uważności, uważnego odbierania świata, a także uczący nas tego, jak wiele możemy zyskać, rezygnując z nadmiaru, który jest naszą codziennością. Ponieważ utrata może oznaczać zysk.
Wiem, że to brzmi zdumiewająco i trochę może na razie mało przekonująco dla Państwa, ale zaraz postaram się to udowodnić. Więc 8 na 10 i polecam Państwu ten film. Oczywiście gdziekolwiek go Państwo znajdą, proszę obejrzeć, ale w kinie będzie na pewno najprzyjemniej. A teraz będzie mały gążek jeszcze, a po nim część premium dla tych, którzy chcą jeszcze zostać. I w części premium opowiem o moich osobistych doświadczeniach z ciszą. Bardzo cichutki gążek. Kiedyś przed laty widziałem film dokumentalny pod tytułem Wielka Cisza i ten film mnie zafascynował. Opowiadał o klasztorze i o zakonnikach, którzy zgadzają się żyć w bardzo surowej formule zakonnej, która nakazuje im życie w absolutnej ciszy, to znaczy oni nie mogą rozmawiać, nigdy. Raz na jakiś czas, nie jestem pewien, czy to jest raz dziennie, czy raz na tydzień, o północy mogą się zbierać w kościele i śpiewać pieśni. I to jest jedyny moment, kiedy wydają z siebie jakieś dźwięki. Ale nadal to nie jest czas, kiedy mogą się porozumiewać, kiedy mogą mówić. To tylko chodzi o zachowanie dobrej higieny dla gardła, dla strun głosowych, żeby one nie zanikły z braku używania. Natomiast brak komunikowania się ze sobą jest u nich absolutny. I ten film, długi film, chyba 2,5 godziny, zafascynował mnie tak bardzo, że zacząłem szukać miejsca, w którym mógłbym doświadczyć absolutnej ciszy. I w ten sposób natknąłem się na medytację Vipassana, o których już Państwu opowiadałem. Vipassana w języku palijskim, czyli języku starożytnym, który był używany na ziemiach dzisiejszych Indii i okolicznych krajów w starożytnych czasach. W tym języku pisał swoje, czy pod tym językiem posługiwał się Budda. I w języku palijskim vipassana znaczy widzieć rzeczy takimi, jakimi są. Ale to jest medytacja w całkowitej ciszy. Podstawową jednostką medytacyjną jest dziesięciodniowy kurs medytacyjny, dziesięciodniowe medytacje. W czasie tych 10 dni nie wolno mówić.
Panuje całkowita cisza. Ona nawet jest określana jako noble silence, czyli szlachetne milczenie. I to milczenie oznacza całkowitą niemożność porozumiewania się słowami. Trzeba zachować milczenie. Nie wolno też słuchać muzyki, nie wolno kontaktować się ze światem, posługiwać się komórką, komputerem, radiem, telewizorem. Nawet nie wolno czytać książek ani notować swoich myśli. Trzeba tylko pozostawać w milczeniu i obserwować i pracować nad oczyszczeniem umysłu. Tak jak, i takie jest wrażenie, jak człowiek taki spocony i brudny wchodzi pod prysznic i zmywa z siebie te nagromadzone, blokujące możliwość oddychania przez skórę rzeczy, tłuszcze, brud z siebie, to tak samo milcząc w trakcie medytacji ze swojego umysłu pozbywamy się tego nadmiaru, nadmiaru informacji, nadmiaru myśli, nadmiaru niepotrzebnych słów, generalnie całego nadmiaru, który nas w pewnym stopniu zapycha i uniemożliwia uważne obserwowanie rzeczy delikatnych, drobnych, a szczególnie tych, które są w nas. Nadmiar zabija uważność, bo kiedy mamy do czynienia z nadmiarem, nie możemy uważnie przeżywać życia i uważnie obserwować wszystkiego. I otóż udałem się na tę medytację w ciszy i muszę Państwu powiedzieć, że zgodnie z tym, co podejrzewałem, to było coś wspaniałego, coś pięknego i prowadzącego do niesłychanie higienicznego oczyszczenia się właśnie z tego nadmiaru, ale także zauważyłem wtedy, jak różne i inne rzeczy zauważam z tego, co cały czas było w moim zasięgu, ale ja na to nie miałem czasu i nie miałem kiedy w ogóle na to zwrócić uwagi. Więc nagle okazało się, że w ciszy świat otwiera przede mną zupełnie nowe możliwości, pokazuje mi, a właściwie może daje dostęp po prostu do innych możliwości. Dlatego wyposażony w tę wiedzę inaczej oglądałem przygodę Rubena z jego dramatyczną chorobą. Ale też było jeszcze drugie moje doświadczenie, które sprawiło, że inaczej patrzyłem na jego usiłowania w ciągu całego filmu, żeby doprowadzić do bardzo drogiej operacji, w wyniku której są zamontowane implanty przywracające słuch osobie niesłyszącej. To jest możliwe, to jest bardzo drogie i to nie jest refundowane przez Państwową Służbę Zdrowia.
Więc oglądałem te wysiłki chłopaka w filmie i przypominałem sobie doświadczenia mojej mamy, która pod koniec życia zaczęła, no może nie tracić słuch, ale bardzo osłabł jej słuch i zgodziła się założyć aparat wzmacniający dźwięki i dla osób niedosłyszących i nie lubiła bardzo tego aparatu. Potem zresztą zauważyłem wszędzie w szpitalach, w domach opieki, gdzie są ludzie, no wszyscy prawie starsi ludzie mają te aparaty, oni ich nie lubią. Oni ich nie lubią nosić. I zadawałem sobie pytanie, dlaczego. I kiedyś poszedłem z mamą do teatru. Mama była rozdrażniona i bardzo niezadowolona. Siedzieliśmy w piątym rzędzie. Wydawało się, że to dobre miejsce, że będzie wygodnie słyszeć wszystko ze sceny. Tymczasem mama źle słyszała. Na przerwie zapytałem, o co chodzi. Czy źle słyszy? Przecież to jest niedaleko piąty rząd. A mama powiedziała, nie chodzi o to, ja ze sceny wszystko słyszę bardzo dobrze, ale ja też niestety słyszę bardzo dobrze to, co jest za mną, co mówią, co szepczą ludzie w rzędzie, którzy siedzieli za nami w rzędzie. Ponieważ ten aparat powoduje, że ja słyszę za dużo rzeczy. Co więcej, te dźwięki, które ja w tej chwili słyszę, to nie są te same dźwięki, które ja słyszałem wcześniej. One w pewnych rejestrach są silniejsze i bardziej irytujące, męczące wręcz, bolące. Mówiła, bolą mnie uszy od tego, a w innych nie dające satysfakcji takiej, jaką dawał słuch przed pogorszeniem. Czyli medycyna nie jest w stanie przywrócić tego, co było przed utratą słuchu. Jest w stanie zaproponować protezę słuchania. Dla muzyka to nie musi być dobre rozwiązanie. Ale nie będę Państwu odpowiadał teraz, opowiadał, jak się ten film skończy i do czego Ruben dojdzie i w ogóle co się okaże po tej huśtawce odnajdywania nowych wartości w życiu, ale też być może tracenia czegoś, kogoś, kto był ważny na początku tej historii. To muszą Państwo obejrzeć już sami w filmie Sound of Metal.